Kuba Polkowski jest na zgrupowaniu reprezentacji Polski do lat 17, więc my jeżdżąc po Warszawie szukamy stażystów, którzy no, będą chcieli poprowadzić wideobloga błyskawicznego. Trafiliśmy dzisiaj na Michała. Michał, skąd do nas przyjechałeś, powiedz?
No ja przyjechałem ogólnie z Krakowa, ale wynajmuję mieszkanie właśnie w Warszawie, dlatego próbuję sobie poradzić od ponad roku, także akurat cieszę się, że jestem tutaj, bo miałem niedaleko.
I sobie jakoś próbujesz poradzić. No właśnie, miałeś niedaleko, masz szansę zaistnieć na Łączy Nas Piłka. Chciałem Ciebie zapytać, czy w życiu takim prywatnym, jak tutaj żyjesz sobie w Warszawie, nie przeszkadza Ci podobieństwo do Huberta Małowiejskiego, członka sztabu reprezentacji Polski? Czy Cię ludzie z nim po prostu nie zaczepiają, nie proszą o autograf?
Może zacznijmy od tego, że ja jestem do niego podobny, a nie on do mnie.
No to właśnie o tym mówię, no, że ciebie mylą, znaczy ciebie zaczepiają, mówią Hubert.
No dokładnie. Hubert jest bardzo rozpoznawalnym człowiekiem, także szczególnie od tyłu, jak się na niego patrzy, także <laughs> wydaje mi się, że podobieństwo jest. No już podejrzewam, że za niedługo już będzie od tyłu podobnie u mnie.
No właśnie, to teraz wygląda bardzo, bardzo podobnie, więc to tylko kwestia czasu. Jesteście spostrzegawczy i czujni, więc wiecie już, że mamy do czynienia z prawdziwym Michałem Pazdanem, z którym sobie porozmawiamy w bardzo dobrym momencie, bo jesteśmy po meczu z Realem Madryt. Całkiem, można powiedzieć, spotkanie ciekawe, które interesowało trochę ludzi w Polsce, a przed meczem i przed zgrupowaniem reprezentacji Polski przed meczem z Rumunią. Mecz z Realem Madryt to był wreszcie mecz na takim poziomie, jaki chciałeś zagrać?
Nie, ja przede wszystkim byłem zdrowy. Już pomijając wszystkie inne rzeczy, które działy się typowo na boisku, najważniejsze było dla mnie to, że w końcu mogłem normalnie zagrać od spotkania, bodajże wiadomo, ostatnio miałem takie przetarcie po 5 tygodniach przerwy z koroną, natomiast od meczu z Ruchem, który był, nie wiem, 20 chyba 3 sierpnia, mogłem normalnie funkcjonować na boisku, a to jest dla mnie zawsze najważniejsze.
Mamy okazję widzieć na co dzień, jak wygląda życie piłkarza, które wbrew obiegowym opiniom jest życiem bardzo nudnym i monotonnym, bo to jest dom, hotel, samolot, autokar, boisko i tak dalej, i tak w kółko taki schemat. Natomiast tak sobie myślę, że no taki schemat, który wydaje ci się nudny, w obliczu takiego jednego meczu, jaki się gra z Realem Madryt, który przejdzie do historii siłą rzeczy, to chyba się opłaca.
Znaczy to nie wiem, może wam się tak wydaje, że to jest nudne życie, po prostu
Mi się tak wydaje, no naprawdę.
No okej, no dla niektórych to jest nudne życie, natomiast na pewno się dużo dzieje, tak? Nie tylko, no wiadomo, może poza boiskiem czasami jest ten czas na odpoczynek, natomiast w głównej mierze jest on przeznaczony tak, żeby się gdzieś przygotować do następnego spotkania, także to też nie jest nudne, bo trzeba mniej więcej gdzieś tam wcześniej zakładać, co się wydarzy, co trzeba jeszcze zrobić, żeby było lepiej i to są sprawy sportowe, a też trzeba <laughs> mieć sprawy rodzinne, także na pewno harmonogram dnia jest napięty pomimo chwili wolnego. Natomiast odnośnie meczu z Realem, no, ja mówię, no takie mecze jak te w Lidze Mistrzów, to jak dla mnie to są spotkania, na które się czeka, tak?
Mhm.
No to są mecze, które sprawiają nie dość, że przyjemność, z drugiej strony tak naprawdę my nie mamy presji w takich spotkaniach, gdzie my gramy z Realem, co możemy? My możemy tylko zyskać takim spotkaniem, gdzie można, tak jak teraz, no zdobyliśmy punkt, <laughs> mogliśmy 3. Naprawdę wspaniała sprawa, bo będąc na boisku na pewno ja czułem satysfakcję, że my jako Legia, jako drużyna fajnie gramy, fajnie się prezentujemy i pokazaliśmy się światu, że tak naprawdę zespół z polskiej ligi potrafi grać w piłkę, bo to było ważne dla nas w tym spotkaniu, że nie pękliśmy, że graliśmy już w spotkaniu w Madrycie. Fajnie to wyglądało. No <laughs> Real strzelił nam 5 bramek, natomiast też graliśmy w piłkę. I no i co? No, super sprawa, bo widać, że to, co robisz przez te lata, no daje efekt.
No i też dla ciebie jako obrońcy duża satysfakcja, no bo my jak zobaczyliśmy skład Realu na to spotkanie i pewnie wy też byliście mimo wszystko zaskoczeni, jak Real ofensywnie wyszedł, bo Real nie miał praktycznie żadnego defensywnego piłkarza w linii pomocy, no bo Kroos jest ósemką, prawda, Kovacic jest z natury dziesiątką, a reszta to napastnicy.
No tak. No dokładnie, to często może iść w dwie strony, albo mogło się skończyć dla nas tragicznie, albo tak, że po prostu w momencie odpowiedniego rozstawienia się, rozegrania mieliśmy dużo miejsca, tak? I wiadomo, że było 4 ultraofensywnych zawodników, gdzie za nimi stworzyło się sporo miejsca do grania, także wydaje mi się, że wykorzystaliśmy to, bo udało nam się kilka razy przegrać stronę i stworzyć sobie sytuację, gdzie teoretycznie był wysoki pressing postawiony, a dawaliśmy sobie radę, dlatego nawet nie wiem, czy nie lepiej było tak z perspektywy czasu, że Real zagrał aż tak ofensywnie, bo mieliśmy swoje miejsce.
Bo też się zrobiło miejsce dla waszych piłkarzy, którzy też są zaawansowani technicznie, jak Odjidja, jak Guilherme, jak Rado, prawda?
Dokładnie.
To też są piłkarze no, o dużym zaawansowaniu technicznym.
Którzy chcą w piłkę grać, to też jest ważne i Przed meczem też zastanawialiśmy się, że tam mówili, że Morata ma wyjść w pierwszym składzie za Benzemę.
Tak. <laughs> Jest i jeden i drugi.
Patrzymy na kartkę, a tam jeden, drugi, trzeci i czwarty. No, także mówimy, aha, no dobra. Także z przodu będzie ciekawie, natomiast z drugiej strony było miejsce do grania i trzeba było to wykorzystać.
Wreszcie po raz pierwszy, wydaje mi się, po Euro 2016 przyjedziesz, no przyjedziesz, no bo jednak trzeba kawałek dojechać do Double Tree, przyjedziesz na zgrupowanie reprezentacji Polski chyba tak na 100% przygotowany i jakbym widziałem Ciebie na ostatnim zgrupowaniu i widziałem, że coś było nie tak, że jak nie ma tych 100%, to Ciebie to też boli jako piłkarza, bo nie jesteś gotowy i widziałem też Twoją minę, jak opuszczałeś to zgrupowanie i to...
No od samego początku było nie tak, bo no przede wszystkim u nas obrońców no musisz być zdrowy w 100%, bo mając, nie wiem, założony coś na rękę, co ci w ogóle nie pomaga, to w głównej mierze myślisz o tym, a nie o tym, co się dzieje na boisku. A no dokładnie, motoryka to jest podstawa do wszystkiego tak naprawdę i tak jak mówię, no minęło 5 tygodni, się czuję jak po obozie teraz przygotowawczym, mocno popracowałem, cieszę się, mogę wykonywać wszystkie ruchy na boisku, a to jest podstawą w ogóle do grania w piłkę i czuję się po prostu w końcu normalnie, a to jest podstawa do wszystkiego.
No i u piłkarza o takiej charakterystyce jak ty, no to motoryka to jest podstawa. No i to są bardzo dobre informacje tuż przed rozpoczęciem zgrupowania reprezentacji Polski. Możecie ocenić tutaj potencjał medialny też Michała Pazdana w komentarzach, no bo jak dobrze się stażysta sprawdzi, to się mu daje drugą szansę. Czekasz na tę drugą szansę od nas na zgrupowaniu, czy <laughs> masz to gdzieś?
Masz sporo tam zawodników, z którymi możesz wykorzystać wolną chwilę, także jak najbardziej możesz kogoś nowego.
No to będziemy kogoś męczyć. Dziękujemy bardzo serdecznie. To było, no można powiedzieć teraz z czystym sumieniem, specjalne wydanie wideobloga błyskawicznego z Michałem Pazdanem.
Dziękuję bardzo. Dzięki.